Będę tu wkręcał z coraz bliższej odległości. No potem z rabony spróbuję. Nie wyjdzie mi to, ale mniejsze. Tu jest piłka. Tam jest bramka. Tu widzicie? Tam będzie lecieć piłka. Nie, to nie wejdzie. Czy wejdzie? Nie, no kurde. Ale popatrzyłem bardziej też na kamerę, to ją gdzieś położę, myślę. Więc, żeby było mi wygodniej. Dobra, zaraz wrócę. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Będziecie widzieli. Bo chcę mieć dobrą jakość na tym odcinku. Dobre wyświetlenia. To jest dopiero pierwszy mój odcinek. Dobra, wkręcam. Musi wejść. No wejdzie, no. Jak ja to zepsułem. Ja w ogóle tej piłki nie pokręciłem, tylko tak kopnąłem. Jak ja to zrobiłem? Od razu mówię, że od 17 do 24 nie będzie odcinków. Jadę na wyjazd i nie będzie odcinków. A potem gdzieś w sierpniu też nie będzie. Więc okej. Ale myślę, że zrobię coś takiego tygodniowo, może daily, coś w tym stylu. Ale wkręcamy, no panowie, musi siąść. Teraz wejdzie. Nie! Nie wierzę. Dobra, teraz wejdzie, mówię, do 3 razy sztuka. No. Musi. Nie.
Dzisiaj jest sobota, ale myślę, że jak zmontuję ten film, to będzie już niedziela. Więc no. Wkręcamy. Musi wejść. A tu wiatr zwiewa, no. No. Próba numer 5 milionów. Myślę, że wytnę niektóre wam próby i po prostu pokażę wam tą, która wpadnie. Ale to tak długo nie trwało. No patrzcie, znowu nie wpada. To do zobaczenia, jak trafię. Teraz, teraz wejdzie. Teraz wejdzie. Ja wam po prostu to mówię. Że teraz wejdzie. Ty, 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 ty. Jak ja to wkręciłem? Nie gadaj! Co ja teraz zrobiłem? To jest nieprawdopodobne! Jak? Jak? Już to był taki... To było coś takiego. Taki okrąg. Półokrąg to był. Jakim cudem to wpadło? Teraz bliższe. Teraz linia pola karnego. Tutaj, o. Widzicie? Mam nadzieję, że tak. Okej, wkręcamy. Zrobię to, spróbuję zrobić to samo. Tutaj za pierwszym razem? Nie, no kurde, jak blisko było. A wiecie co, myślę, że to nie wpada, dlatego że no bo po prostu nagrywam. Gdybym nie nagrywał, to wpadał zawsze za pierwszym razem. Tak by było. No super. Ja. Czemu nie? Żeby z najbliższego kąta się podkręcała tak. Dobra, teraz wejdzie, patrzcie. Nie no, myślę, że znowu będzie taki kąt, kurde. Taki okrąg, kurde, ale nie.
Zrobię to z miejsca. Po ludzku. Proszę bardzo, ale chyba akurat dobrze zawiało, bo no to akurat tak wieje w tamtą stronę. Dobra, przybliżam kamerę, bo strzelamy teraz stąd. O, stąd. Tutaj, tutaj. Z połowy, no nie wiem, jak to określić. Ale jakaś odległość to jest. No tak. Przybliżamy kamerkę. Stawiamy kamerkę i wkręcamy. Proste. No, może nie takie proste, bo tak nie siadło trochę. Mam nadzieję, że <clears throat> oglądacie do tego momentu ten odcinek. Nie wam się już nie chce to oglądać, no ale jak oglądniecie to jak oglądniecie do końca, to zobaczycie, co będzie na końcu. No i patrzcie, no nie wierzę. W następnym odcinku myślę, że będę próbował nauczyć się AK 3000. Czy na razie to AK Easy, że po prostu pyk, pyk, bo to jest trudny trik, no ale mam nadzieję, że mi się go uda nauczyć. Teraz wejdzie, patrzcie. Jak ja coś wam mówię, to się po prostu dzieje. Wpadło, wpadło. Yeah! Niektóre próby wam po prostu wytnę, no. Po co będziecie siedzieć 20 minut, żeby nie oglądać się moich 2 milionów prób? No a teraz jest już niezłe wyzwanie stąd. Potem z tej linii tutaj. O, widzicie? Chyba. A nie, nie widzicie, bo wam zasłaniam w sumie.
Aha, zepsułem ostrość, serio? Zepsułem. Okej. Tak pewnie zepsułem, no ale... Co ja wiem teraz? Czekajcie. Patrzcie na to. Chyba za pierwszym razem. Trzeba wziąć ładnie. Może nie stopy. Nie, nie ma. I jeszcze się odkręciła w drugą stronę. Chyba teraz, czekajcie. No, wiatr wieje, fajnie wieje. Pomaga. Fajnie wieje wiatr, pomaga. Teraz spadł się. Fajny rozbieg. O! Przydało się. Myślę, że też zrobię ankietę. Jaki następny będzie odcinek? Uczymy się AK 3000? Czy jakiegoś innego triku? Wymyślę coś. Dobra, patrzcie na to. Z pierwszym razem. Znowu wezmę rozbieg. O Jezus Maria. Ty, ale było blisko. Było blisko. To jest już bardzo bliska odległość, więc jest ciężko, nie? Jest. Trzeba golfie. Nie, nie. To nie było to. Okej, teraz patrzcie. Jest! Haha. Teraz spróbujemy stąd za linię. Cztery. Nie wiem, czy to wejdzie. Boję się, że nie. Nie wierzę w to, że to wejdzie przecież. To jest niemożliwe, ja nie mam takiego podkręcenia. Nie, no kurde. Bardziej bym trochę podkręcił. Bardziej bym trochę podkręcił, by weszło. Siła. Kurczę, słupek! Kurczę, kurczę! A to się nie da. Praktycznie się nie da. Praktycznie. Ale to jest zgodne z prawem fizyki. Da się tak podkręcić piłkę. Nie, to nie ma sensu. Trochę przybliżę chyba, nie? Trochę przybliżę, bo to nie ma sensu po prostu, no. Tak. O, tak może być.
Szkoda tego. Potem dawaj, jedziemy z zewnętrzka. Coś tam umiem z lewej zrobić, ale to jednak sprawa wkręcanie z lewej to tak nie dla mnie. A lewa jest, no jednak jest gorsza i wolę wkręcić z lewej. Szkoda, że to nie jest ta bramka seniorska, może by weszło. No weszłoby na pewno. I zacznie stamtąd, na pewno nie chcecie, bo tam jest bagno i w ogóle. Nawet nic nie powiedziałem. Ja cię. Patrzcie na to. O nie! A może spróbuję górą? Nie wkręcałem jeszcze górą. Nie trochę w słupek, no ale przeczułem, że warto spróbować. Mówiłem, że trafię w słupek, no ja jestem po prostu przewidujący. Musisz, musisz. Musisz. No. Trochę brakło. Zastanawiam się, ile wy widzicie tych kół. Trochę się wkurzyłem. Chyba zostawię to w słupek. Przybliżę jeszcze trochę, dobra? Nie! Ale to by weszło, gdyby słupek był 2 cm do tyłu. Ja cię. Nie, no znowu! Jak? Myślę, że nagrywanie tego odcinka trwa już 20 minut, a wy widzicie, pewnie z 10. Mam nadzieję, że 10 tego będzie. Coś około 10. No jak to jest możliwe? Nie, idziemy na wkręcenie z zewnętrznej, bo to dla mnie jest zbyt trudne. Albo nie. Stoimy tu. Nie wkręcę z zewnętrznej, bo nie chcę już. Ach, nie wiem. O Jezus! Weszła! Niemożliwe! Stało się możliwe! O! Ja i moje umiejętności.
Kurczaki. Teraz wejdzie. No prawie. I teraz górą mówię, dobra? Górą? Nie! To by weszło. To by musiało wejść. Po prostu. I znowu to samo. Ten słupek jest po prostu za gruby. Nie wiem. Za dużo jeden chyba. Ja! No, 10:41. Ty może? No kurczę, na linii. Ej, prawie na linii się to zatrzymało. No jest sposób na to chyba. Teraz patrzcie. Jest możliwe, że się skończy bateria w telefonie, że się skończy odcinek.
Barbara, poczekaj proszę. Chodź, chodź, chodź. Kinga. Chodź. Ja, chodź proszę.
Jest postęp. I weszło.
Oj. Dobra, teraz wchodzi i tyle. Koniec. Skończymy ten odcinek. Robimy to tak, że słupek. Patrzcie stąd. Znowu? Proszę. Jest! Weszła! Nie wierzę w to! Weszła! No więc kończymy w końcu ten odcinek. Widzicie moje nogi. Tak, widzicie moją twarz. Ja mówię, do zobaczenia w następnym odcinku, który pojawi się za tydzień. Nie, za tydzień się nie pojawi. Za tydzień jest 17. Hehe. Ja wyjeżdżam. Może za 4 dni, 3 dni, 4 dni się pojawi następny odcinek. Od razu zachęcam do subskrybowania kanału. Tu macie przycisk. Zostawcie łapkę w górę i w ogóle to pomaga mi się rozwijać. No to serwus!